Jeden dzień, ale wiedza na całe życie. Na rynku w Nowym Mieście Lubawskim odbył się piknik rodzinny Bezpieczna Autostrada, zorganizowany przez Towarzystwo Ubezpieczeń Kompensa we współpracy z Centrum Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego.
Jest to kampania, która ma przybliżyć ludziom system i zasady poruszania się po drogach szybkiego ruchu, po autostradach, a zatem, żeby wyjść z tej zasady i tych podstawowych przyzwyczajeń naszych, które mamy w dużych czy małych miastach. To zupełnie nie ma znaczenia gdzie.
Sprawcami całego zamieszania byli uczniowie zespołu szkół w Bratianie. Wygrali bowiem ogólnopolski konkurs dotyczący zasad ruchu drogowego.
Uczniowie klasy no obecnie ósmej w ubiegłym roku szkolnym przeprowadzili serię takich zajęć dla swoich młodszych kolegów. Było to i przeprowadzanie przez jezdnię, były to zasady udzielania pierwszej pomocy, więc objęli uczniów od klasy pierwszej do czwartej.
Wykwalifikowani ratownicy nie tylko demonstrowali, jak ratować życie, ale też umożliwili uczestnikom samodzielne przećwiczenie technik na fantomach. Dla najmłodszych przygotowano szereg atrakcji takich jak animacje, konkursy i loterie, a na odważniejszych czekał symulator dachowania. Podczas festynu Kompensa przekazała defibrylator A E D, który odebrała sekretarz Nowego Miasta Lubawskiego Wioleta Spychalska.
Jest to urządzenie, które niewątpliwie ratuje życie, ale też y, osoby, które nie umią z tego korzystać, są w stanie y, według tych instrukcji na pewno użyć go w bezpieczny sposób. Tutaj musimy ustalić y, pan burmistrz z dyrektorem zespołu szkół, gdzie po prostu zostanie zlokalizowany.
Mimo deszczowej aury piknik cieszył się dużym zainteresowaniem mieszkańców, dostarczył rozrywki, ale przede wszystkim przyczynił się do zwiększenia świadomości na temat ratowania życia i bezpiecznych zachowań.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.